Oraz Frizena. Zrobimy wywiadzik dla backdash.pl oczywiście, który reprezentujemy skromnie. Myślę, że Frizen w tym momencie musi narysować coś na drabince, ponieważ bardzo się cieszy. Najpierw Tokis. Powiedz mi tak, dlaczego zdecydowałeś się wybrać na samym początku Christie, a później Lawa? Dlaczego nie od razu Zafina?
Wydaje mi się, że Zafina tak naprawdę nie ma żadnych środków, żeby podjąć równą walkę ze Steve'em, którym był Frizen. Christie być może liczył na to, że delikatnie go zaskoczę. Jak się okazało, był na to również przygotowany. Dużo błędów z mojej strony, chłopak jest przygotowany, mam nadzieję, że to dobra osoba na dobre miejsce, żeby wygrać dobre.
Jak się czujesz w kontekście jutrzejszego turnieju? Bo tak, nocleg masz zagwarantowany dzięki organizatorom, więc będziesz miał gdzie spać, most cię nie czeka. Jutro masz trudniejszą grupę mimo wszystko, dlatego że będziesz w pięcioosobowej grupie, w której spotkasz Sefi Blacka, zwycięzcę eliminacji z Niemiec, spotkasz Emperora, najlepszego Jacka w Europie, spotkasz obecnego tutaj Killer Dolla, czyli najlepszego Armor Kinga w Europie, spotkasz Teama z Rosji, który jak widzieliśmy tutaj podczas gry ze mną, no daje radę jak najbardziej. Jak się czujesz przed tym turniejem? Pamiętaj, że za pierwsze miejsce jest 3000 dolarów do wygrania jutro.
Pamiętam oczywiście, że taka jest nagroda. Zapomniałem wspomnieć, że u nich spotkałem najlepszą Zafinę w Europie, więc wydaje mi się, że jak najbardziej jestem w stanie z nimi powalczyć. Tym bardziej, że chyba z tego co wiem, dzisiaj będą jakieś free playe z tymi zawodnikami. Tak więc no, ciężko mi powiedzieć, nie grałem z nimi, ale po tym co tutaj dzisiaj osiągnąłem, wydaje mi się, że jak najbardziej jestem w stanie podjąć z nimi walkę.
Tak mi się również wydaje, jak wygrałem z tobą już nie jeden raz, wiem, na co cię stać. Powiedz tak, jak ogólnie podoba ci się impreza, to World Cyber Games? Czy podobają ci się eliminacje w Sports Barze, czy podobają ci się eliminacje tutaj?
Tak, jak najbardziej. Impreza jest przednia. Jest to pierwszy raz na takiej dużej imprezie, nie byłem wcześniej na WCG. Fajnie, że Tekken znalazł się w tym wszystkim tutaj. Co do tych atrakcji, które są w tym momencie na hali, to nie zdążyłem jeszcze się z nimi zapoznać, ale teraz po całym turnieju, przed rozdaniem nagród, mam nadzieję, że znajdę tutaj sobie coś ciekawego do pooglądania, chociażby StarCrafta, który teraz się odbywa.
W takim razie nie chcę cię zatrzymywać, ale jeszcze jedno pytanie na koniec. Powiedz mi tak, ponieważ nas będzie oglądać w tym momencie, ogląda dużo osób niezwiązanych z bijatykami. Pytanie, czy warto grać w bijatyki, czy warto grać w Tekkena? Jeśli tak, to jak? Czy są jakieś strony poświęcone bijatykom w Polsce, tak, na świecie? Gdzie warto się udać? No, kilka słów na temat bijatyk ogólnie i na temat Tekkena.
Jak najbardziej. Jak widać, bijatyki jak najbardziej znajdują swoje miejsce na międzynarodowych rozgrywkach, jeżeli chodzi o gry komputerowe i elektroniczne. Tak więc wydaje mi się, że jak najbardziej powszechność grania w Tekkena będzie rosła, tym bardziej po tym, co widzieliśmy tutaj, że przy okazji dobrej zabawy można wygrać też dobre nagrody. Jak najbardziej polecam ludziom, którzy chcą grać, odwiedzanie stron, chociażby taka jak backdash.pl, która zrzesza dużo, dużo graczy w Polsce. Tam można zawsze sobie znaleźć jakiegoś sparring partnera w swoim mieście, bo jak wiemy, ludzi tak naprawdę w Polsce grających w Tekkena jest sporo, tylko ciężko im się tak naprawdę zorganizować, żeby cokolwiek razem.
Mówiąc pokrótce, są rozproszeni, tak? No i momentami jest problem. Chociaż w Łodzi na przykład gra kilkanaście osób ogólnie, w Warszawie też, we Wrocławiu też. No i widzimy Łódź i Wrocław, dwa pierwsze miejsca, sam sobie Championship. W takim razie gratuluję Ci jeszcze raz. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Jutro oczywiście. Zapraszam teraz Frizena.
O, dziękuję. Powinno paść pytanie, teraz powiedz.
Dasz radę. Nauczysz się, musisz. Mam czekać?
Się zmieni źródło zasilania.
Nie działa.
Frizen wziął Larsa, zrobił przód dwie ręce, tutaj trzeba było wymienić baterię, ponieważ prądu zabrakło. Adrianie, przede wszystkim gratuluję Ci. Mówiłeś, no tak jak mówiłem, byłeś faworytem tego turnieju, pokazałeś swoje. Czy przez cały turniej planowałeś przed przyjazdem tutaj grać z Steve'em?
Tak, planowałem przez cały czas grać Steve'em, jednak Gajdan mnie zmusił do wyciągnięcia Larsa, co wyszło dobrze.
Jak długo trenowałeś przed dzisiejszym turniejem? Ponieważ wiemy dobrze, że w sobotę zeszłą byłeś na turnieju w Łodzi. Tam no nie do końca dobrze ci poszło. Poszły głosy, że być może nie jesteś w formie. Tam wygrał turniej Nevan, który no wydaje mi się, że był większym faworytem tego turnieju, biorąc pod uwagę ostatnie wyniki. Jak przygotowywałeś się i mentalnie, i manualnie, i ogólnie rzecz biorąc tekkenowo do tego turnieju?
Z mentalnością było ciężko, bo pamiętam, nie mogłem usnąć nawet, ale przed turniejem nie grałem nic poza Łodzią, właśnie turniejem w Łodzi.
Rozumiem. A takie samo pytanie jak do Tokisa. Ty z kolei jutro będziesz w nieco łatwiejszej grupie na Seku, ponieważ u ciebie w grupie będzie Sabre Dabre, wicemistrz Niemiec. Będzie również Ryan Hart, który co prawda zajął czwarte miejsce w eliminacjach Wielkiej Brytanii, ale dobrze wiemy, jakim on jest graczem. Potrafi wygrać tak naprawdę z każdym. W tym roku na Evolution zajął miejsce w czołowej ósemce. Jest nieobliczalny. No i tam będzie również Rikimaru. Nie wiem, czy dobrze jesteś grany na Xiao.
Na Xeo akurat z grubsza jestem, bo na początku jak wyszedł Tekken grałem online, a tam naprawdę jest Xeo'ek bardzo dużo.
No mówisz oczywiście o Tekkenie 3, gdzie Xiao jest bardzo mocna. Tutaj jest no jednak trochę słabsza, aczkolwiek wiem, że prawdopodobnie kilkadziesiąt nowych ciosów dostała w porównaniu oczywiście do tej części, która miała premierę w latach 90. Jak dużo grałeś na przykład, weźmy pod uwagę z Xiao i jak nastawiasz się ogólnie na SEC jutro do wygrania $3000? No cóż, fajny kieszonkowy na wyjazd do Korei, nieprawdaż?
No dobre kieszonkowe, a z Xiao to myślę, że z grubsza ją znam, jeszcze pewnie dzisiaj Gajda mi ją pokaże, bo on naprawdę potrafi nią grać i Rikimaru też? Ale z Rikimaru właśnie przygotuję się z Xiao, bo to będzie.
Rozumiem, a pozostali zawodnicy Ryan Hart, czyli Kazuya i Nina, z którą będzie grał Sabre Dabre.
Akurat Mishimę znam bardzo dobrze i Lionhearta się boję na pewno mniej niż grania z Niną, ale sądzę, że z Sabre Dabre też sobie jak najbardziej mam szansę poradzić.
Tu jeszcze warto wspomnieć, że nasz Zwycięzca gra w wiele bijatyk. W zeszły weekend zajął, w niedzielę zajął drugie miejsce podczas turnieju Mortal Kombat. I zdaje się, że jakiś też turniej Marvela wygrałeś, jeśli mnie pamięć myli, tak? A który wtedy byłeś?
Nie grałem Marvela.
Nie grałeś w Marvela? No widzisz, jesteś tak dobry, że myślałem, że wygrałeś. Jeszcze chwilkę na temat ogólnie bijatyk. To tak jak powiedziałem, grasz w dwa tytuły w tym momencie, tak? W stylu competitive. Tak, żeby jeździć na turnieje, no i co by tu dużo nie mówić, wygrywać, tak? Zajmować czołowe lokaty. I to jeszcze zanim się zapytam o to dokładnie, jak widzisz swoje szanse w finałach w Korei? Czy masz wizę?
No to trzeba samemu sobie załatwić.
Być może tak, być może nie. Aczkolwiek mam takie pytanie. Dlaczego nie przyniosłeś dzisiaj paszportu? Miałeś przynieść paszport i go wrzucić w stronę publiczności, gdy wygrasz.
No to mimo wszystko nie było takie pewne, że wygram. Były momenty, kiedy mogłem przegrać, więc paszport prawdopodobnie pójdę w poniedziałek sobie na
No, być może paszport Polsatu dostaniesz, to jest niewykluczone. Dobrze, to w takim razie jak widzisz swoje szanse w finałach w Korei? Tam wiem, będzie światowa czołówka, będą Koreańczycy, będą Japończycy, z Ameryki nie wiem kto będzie, ale będzie dużo graczy z Europy i będzie ciężko. Czy jak będziesz się przygotowywał do tego turnieju? Czy zawalisz szkołę?
Szkołę na pewno nie zawalę, bo szkoła to jest priorytet, ale myślę, że dla takiego dużego turnieju jednak mogę zrobić wyjątek, więc. No a jeżeli chodzi o poziom w Korei, to wiadomo, jest najwyższy na świecie i będę musiał dać z siebie wszystko. Mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie.
A jak to jest z bijatykami w Polsce? Warto grać, można dobrze grać, nie zawalając szkoły?
Można, jak najbardziej. Tylko najlepiej zacząć w wakacjach, bo trzeba się jakoś nauczyć, mieć czas, bo grając same weekendy jest naprawdę ciężko, trzeba poświęcić trochę czasu.
Tutaj przyznam ci rację, ja sam zaczynam tak na poważnie w lipcu, rok później byłem najlepszy w Calibra 2 w Polsce, także jak najbardziej. Gratuluję jeszcze raz, widzimy się jutro.
Dziękuję.
Rozdanie o 18.